Dobra. Opa! O, daleko stąd to. Co?
Na desce stoi.
No, ale siarpnij, ona się zegnie. O! Dobra.
Do góry Przemek musisz, a ja do dołu. Ale to widzisz, zjeżdżam i to jest. Jeszcze w piątkę. O tak. Jeszcze troszkę.
No.
Dobra.
O, siedzi. Dobra, tu pchnę. Się zejdzie. Mogłem polecieć chyba najpierw to złapać tam, co?
Ale nie był taki.
<laughs> To co nie mówicie? Weź, bo z banki będę wrzucał. Dobra. Walimy to czy nie?
Tak potrzebne nie.
Co? Nie ma sensu.
No nie, chyba nie ma.
Dobra. Ustawiamy, mierzymy i lecimy dalej. I mamy sytuację tego typu, że tą mamy 17 cm, tą mamy 16 cm. I musimy uwzględnić co, bo tutaj górę to sobie ustawimy, nie? Tylko musimy uwzględnić to tam przy tym zaciosie. No. I teraz tak, musimy mieć tu 88,5. Trzeba cofnąć ją. 12,90 musi być na górze, tak jak i na dole, nie? Tylko tam sobie odmierzyliśmy tą pierwszą, bo jest nam łatwiej. Także cofniemy się. A gdzie jest ten bit normalny?
Przy drugiej.
Dobra. Ale to i tak musimy mierzyć, wiesz?
Spróbuj, złap teraz i zmierzymy. Dobra.
80. 8,5 ma być? 80. No i jest. No i jest.
No i zostaje.
Zostaje, ale jeszcze spuścimy sobie tego piona, zobaczymy. Pomierzymy przekątne. Teraz tak, od tamtej możemy, wiesz co, ustawiać za koleją wszystkie. To nam się nie zmieni. A tu zaraz blata weźmiemy piona, spuścimy jeszcze to wymierzymy. Tu jest 30 padła, także robimy sobie wiatrownicę. Wymiar łapiemy na dole, u góry ustawiamy, przykręcamy, prawda? To działa w ten sam sposób jak stężenie w rusztowaniu. I za koleją każdą jedną tak ustawiamy.
A ja mi bluza moknie na bloczku.
Piękny mówi, że ma gorzej, bo my to pod dachem mamy robotę. <laughs> No.
Petruwa. Dawaj, Łukaszu.
Puść, puść. Jest? Dobra, złapię tam. Piękny, złapiesz to? Dobra, czekaj, może ja złapię. Docinamy belki stropowe, żeby nam nie wystawały poza krokwie, nie? Bo jak będziemy membranę przybijać, to po prostu, żeby jej nie pokaleczyć tymi belkami. No i ogólnie by odstawały, nie? Także trzeba to dociąć.
I wiecha wisi. <laughs> No i tak, krokwie mamy już wszystkie zrobione, belki stropowe podocinane, także jutro z samego rana bierzemy się za szczyty. Tak, bierzemy się za murowanie szczyta. I teraz tak, puściliśmy sobie żyłkę po krokwi na zewnątrz i skontrolujemy sobie poziomicą.
Górę wysuń, to ci żeby
Czekaj. Trzymamy tutaj pion. Nie dotyka, nie dotyka. Jak widać, pionik jest. Jeszcze mogę troszkę wysunąć. Dobra, bajeczka. Bajeczka. Także tym pionem, co ustawiliśmy, później to odległość od tego, prawda, do góra i z automatu nam te już wychodzą w pionie. No i murujemy. Tutaj zostawiamy sobie, gdzie ja tę metrówkę rzuciłem? Tutaj zostawiamy sobie 6 cm. Paweł, na 6 rób.
Dobra.
Tak, żeby tu jeszcze nam się pręty zmieściły, prawda? Dobra. Do pioniku go. Ciach, pach. No i krokwi tutaj pilnuje, prawda? Pionu. To nam będzie już utrzymywało bloczki w pionie. Jest ok. Jest ok. Możemy sznurek rozciągnąć. Tutaj nie dojeżdżam do końca. Za dużo nawaliłem. Tu jeszcze damy papę przed zalaniem na belkę. Na murłatę, żeby murłata bezpośrednio nie leżała na... Znaczy, no, żeby murata nie miała kontaktu z betonem. O! Kurczaki. Gdzie ja te gwoździki sobie położyłem?
Tu jest jeden, tu jest drugi.
Chcesz?
Jednego możesz mi zabrać.
Dobra. Dobra.
Tak nie wiem, to jeszcze.
Tu sobie zrobimy rowek. I tu pierwszy musimy do wysokości wymurować. Ech. Masz?
No, jak mi tak zostawił ten.
Czekaj. Dobra, przyczep sobie, ja tutaj zrobię już robotę z tym. Już zrobiłem. No naciągnij sobie to dobrze tam przyczpnij. Masz? Dobra. Tararirar. No i dobra. I lecimy do sznureczka. Albo jeszcze go dziada trochę spróbuję naciągnąć. Nie ma więcej tych gwoździ, by tu wiesz, wbił tu, tu i by to nie zjeżdżało nam.
A ty 6 cm mierzyłeś od krokwy?
Tak.
Aha, dobra, to ja poczekam, muszę przesunąć.
Od krokwy tutaj, żeby było minimum 6 centów. Na beton i na pręta. Tylko tak wiesz, Paweł, o tak sobie. No. Jest? No to sobie przyczep teraz. Tarararara. Jakieś samorodki. Naprawdę dobry piasek, ale tyle kamyczków ma w sobie. I później nie idzie dobić tego. I widzicie, jak jest niewygodnie dziada wsadzić. Jakiś sznurek z tej strony. Tararara. Tu do sznureczka. Tutaj pionik. Sekundo, momento. Dobra, mamy. Mamy to. Dobra. I następne. Dobra. Wymurujemy to i później już na kleju lecimy, nie?